Przypomnijmy, w dniach od czwartego do piętnastego lipca bieżącego roku Komitet Obrony Bezrobotnych zorganizował półkolonie dla dzieci. Uczestniczyło w nich ponad siedemdziesięcioro dzieci z terenu miasta Kutno.
Myślę, że przez te dwa tygodnie jesteście zadowoleni. Zadowoleni jesteście? Tak! Że miło, żeście spędzili ten czas w gronie tutaj swoich wychowawców. No i jak się mówi? I dziękujemy. Tak, buziaka daj pani Joli. Nie dasz. To rączkę podaj. I... No, prosimy pani Izie. Dziękuję. Poczekaj.
Dzieci uczestniczyły w różnego rodzaju zajęciach, wycieczkach, wyjazdach, prelekcjach. Uczestnicy półkolonii mogli cieszyć się wyjazdem do akwaparku w Kutnie, wyjściem na kręgle i do Fikolandu.
Cieszymy się, że w naszym mieście właśnie powstały takie zabawy dla dzieci, gdzie możemy pójść i spędzić miło i wesoło czas, bo tak jak wspominaliśmy i dzieci tu słyszałam dzisiaj opowiadały, że jakby miały biegać koło bloków czy zostać w domu, więc cieszą się, że tutaj spędziły miło czas. Dzieci są bardzo zadowolone z wycieczki z Wrocławia, bo po rozmowie z rodzicami w poniedziałek, mimo to, że przyjechaliśmy bardzo późno, dzieci nie poszły spać. Myśmy myśleli, że dzieci będą tak bardzo pomęczone, ale z tego co wiemy, dzieci nie poszły spać, tylko właśnie rozmawiali z rodzicami swoimi o północy nawet, o właśnie o wycieczce, że Wrocław im się bardzo podobał, że Stare Miasto jest przepiękne.
Na zakończenie uczestnicy półkolonii otrzymali wyprawki do szkoły.
W wyprawce znajdowały się przede wszystkim zeszyty i przybory szkolne. Na tyle, ile nam starczyło, takie wyprawki żeśmy jeszcze dzieciom zrobili. Myślę, że rodzice też będą zadowoleni, bo w to miejsce będą mogli kupić co innego dzieciom.
W poniedziałek tydzień temu siedzieliśmy tutaj, zapoznawaliśmy się, fajne zabawy były. We wtorek byliśmy na basenie, w środę poszliśmy do parku, a w czwartek na kręgle.
W drugim tygodniu był y, też basen, różne gry i zabawy. Y, no, kręgle też albo fikoland. Y, druga wycieczka. No i było fajnie, było zabawnie, było śmiesznie. Na przyszły rok chętnie też przyjdziemy z powrotem.